Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest seria Wasz Temat i Call of Duty Ghost. Widzicie na ekranie. To jest jeszcze Call of Duty Ghost bez tych wszystkich kostiumów kosmonautów i tych innych pierdół. Także ten gameplay został nagrany jakiś czas temu. Słuchajcie, dzisiejszy temat zapodał Razer, którego tutaj serdecznie pozdrawiam, a mianowicie dotyczy on hazardu. I temat zaproponowany przez Razera brzmi: co sądzisz o ludziach przegrywających swoje pieniądze przy graniu na maszynach, zakładach, hazardzie, którzy nie mogą bez tego się obejść, tylko siedzą godzinami w pubach i grają. Czy znasz kogoś takiego? Tak, słuchajcie, to jest bardzo życiowy temat. Ja o życiowe tematy oczywiście prosiłem, ale obawiam się, że tutaj nie powiem nic zbytnio odkrywczego. Przede wszystkim chciałbym zacząć od tego, czym w ogóle jest hazard, jaka jest definicja tego hazardu. Bo niby wiemy, co to jest hazard, ale tak naprawdę z tego, co widzę, to jest to dosyć skomplikowana materia, jeżeli się w nią wgłębić. Natomiast jedną z definicji jest zaburzenie, to polega na częstym, powtarzającym się uprawianiu hazardu, który zaczyna kontrolować życie chorego i prowadzi do zaniedbania jego społecznych, zawodowych i rodzinnych zobowiązań, czyli po prostu kompletnie wtapiamy się w granie przy maszynach, przy kartach, w kasynach, przy ruletkach itp. itd. Zresztą nie dotyczy to tylko gier tego typu, ale o tym może powiem nieco później. Generalnie dosyć ciekawe jest to, kto najczęściej pada jego ofiarą, ponieważ najczęściej ofiarą hazardu, uzależnienia od hazardu, padają samotni mężczyźni po 30 z dużych miast. Czyli jestem w grupie dosyć dużego ryzyka, bo mimo że aktualnie nie jestem samotny, to jednak mam ponad 30 lat i mieszkam w dużym mieście, także <laughs> ups, mam nadzieję, że do tego nigdy nie dojdzie. No ale taka jest najbardziej zagrożona grupa. Ta grupa się wtapia. Dlaczego to są samotni mężczyźni, tak? Bez rodzinnych zobowiązań, mężczyźni, którzy nie mają tak jakby o kogo dbać, którzy mogą się zatopić w tym świecie oderwanym od rzeczywistości, którzy wmawiają sobie różnego rodzaju rzeczy. Ja tutaj też nie będę mówił o tych wszystkich rzeczach, które stoją za uzależnieniem, bo tego jest naprawdę, przyczyn uzależnienia od hazardu jest naprawdę bardzo dużo. Słuchajcie, chciałem poruszyć temat oczywiście tego hazardu, natomiast hazardu w grach komputerowych, bo w grach komputerowych, nawiązując do tego, też występuje bardzo często rozrywka grania w karty, no chociażby w Far Cry 3, z którą się ostatnio spotkałem. Pamiętam, że w Fallout Las Vegas, w Wiedźminie dwójce mogliśmy sobie rzucać kośćmi, to też był swój rodzaj hazardu. Poza tym W Counter-Strike Global Offensive też jest taki rodzaj już bardziej niebezpiecznego hazardu, bo no gra komputerowa to gra komputerowa, a raczej odrzucania kostkami w Wiedźminie dwójce nikt się nie uzależni. Natomiast już od otwierania paczek za realne pieniądze, gdzie kluczyk kosztuje na przykład 1,5 euro i może wypaść skin od bardzo częstych do najrzadszych, już od tego można się niestety uzależnić, coraz więcej tych kluczy kupować, co będzie prowadziło no niestety do wydawania pieniędzy. Ale konsekwencjami hazardu nie jest oczywiście tylko i wyłącznie wydawanie pieniędzy, ale również właśnie zaniedbanie obowiązków rodzinnych, zaniedbanie obowiązków zawodowych, popadanie w długi, sprzedawanie czegokolwiek.
SATCOM uplink enabled.
Może to prowadzić do aktów przemocy w celu zdobycia pieniędzy na ten hazard.
Kill confirmed.
I oczywiście możecie tutaj się zastanawiać, no czemu ja poruszyłem akurat Counter-Strike Global Offensive i otwieranie skrzynek, no przecież nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie chociażby, nie wiem, uciekał się do przemocy, żeby zdobyć klucze na te skrzynki, no ale na przykład kradzież od rodziców.
Friendly Hind incoming. Enemy SATCOM spotted.
Ja osobiście chcę wam się do tego przyznać, kiedyś ukradłem kilka razy pieniądze od moich rodziców na, słuchajcie, taką grę karcianą Magic the Gathering.
SATCOM uplink enabled. SATCOM uplink enabled.
Niektórzy z was być może będą to pamiętali, tego typu karciankę, ona występowała w latach mojej młodości, był na to naprawdę duży szał. Każdy praktycznie grał to w szkole, przynajmniej mojej, i tam się otwierało takie paczuszki z kartami, jak zresztą w tej chwili jest w tych karciankach, też się przecież otwiera paczuszki z kartami, nie wiadomo co z tego wyjdzie, no chociażby w Fifie, prawda?
SATCOM uplink enabled.
No i ja kilka razy niestety ukradłem pieniądze swojej matce, swojemu ojcu na to, żeby te karty zdobywać, te paczki kart zdobywać.
Friendly SATCOM active.
W końcu moja matka zabrała mnie na policję, gdzie dwóch barczystych panów powiedziało mi, co może mnie spotkać, jeżeli będę okradał swoich rodziców, ale także innych ludzi i wydawał na tego typu pierdoły, co oni, że zamkną mnie do kicia, że jakieś śledztwo czy coś takiego.
Enemy SATCOM spotted. Helo pilot ready.
Generalnie mnie nastraszyli, trochę się posrałem, bo byłem dosyć młody i przestałem już jumać rodzicom pieniądze, już się to nigdy nie powtórzyło. Także słuchajcie, no uzależnienie od hazardu prowadzi naprawdę do bardzo kiepskich rzeczy, tak jak powiedziałem, do popadania w długi, do zaniedbywania swoich obowiązków rodzinnych, co skutkuje na przykład chociażby rozwodami, kompletnym opuszczeniem, samotnością.
Kill confirmed.
Co sądzę o takich ludziach? Tacy ludzie przede wszystkim potrzebują leczenia.
Friendly SATCOM active.
Bardzo często osoby, które są uzależnione, nie zdają sobie z tego sprawy, a może nie tyle nie, że nie zdają sobie z tego sprawy, ale po prostu nie chcą tego widzieć. Oni mają bardzo dużo rodzajów wmawiania sobie, bardzo dużo siły woli wmawiania sobie, że wcale od hazardu nie są uzależnione, uzyskują takie sztuczne poczucie kontroli nad tym swoim nałogiem.
Friendly SATCOM active. SATCOM ready. SATCOM uplink enabled.
Jak zresztą nad każdym nałogiem uzyskujemy sztuczne poczucie kontroli i przyznanie się do tego, że jesteśmy uzależnieni, jest pierwszym krokiem do wyjścia z tego nałogu, tak samo jak alkoholik musi się przyznać do tego, że jest uzależniony od alkoholu, że nie ma kontroli nad swoim własnym życiem, bo bez tego po prostu ani rusz.
Kill confirmed.
No i właśnie ludzie, którzy uprawiają hazard, generalnie każde uzależnienie, popadają w takie fałszywe przekonanie o własnej kontroli nad życiem, plus jeszcze kilka innych takich rzeczy, że na przykład skoro wypadło na ruletce 3 razy czarne, to następnym razem wypadnie na pewno czerwone i warto obstawić ten kolor, a to wszystko jest cholernie losowe.
Friendly Trinity rocket inbound.
Co więcej, nie tylko losowe, ale również te domy hazardowe tak ustawiają maszyny, że nie jesteście praktycznie w stanie wygrać z nimi, prawda?
Friendly Helo pilot active.
Nie jesteście w stanie zwyciężyć i zyskać więcej niż włożyliście hajsu, tylko nielicznym się to udaje, ale naprawdę jest to niezwykle trudne.
Enemy SATCOM spotted.
Zresztą te domy hazardowe, kasyna przestrzegają tego, żeby nikt nie wyniósł właśnie od nich więcej niż włożył. Tacy ludzie na pewno powinni się leczyć, żeby nie stracić szansy na życie, muszą odzyskać kontrolę nad swoim życiem i muszą przede wszystkim się właśnie przyznać do tego przed samymi sobą, że są uzależnieni, bo gwarantuję, że rodzina, znajomi, wszyscy wokół to widzą i doskonale zdają sobie z tego sprawę.
Good job. Report to command for debriefing.
Także mam nadzieję, że fajnie się wam oglądało ten gameplay z całkiem niezłym wynikiem. No i oczywiście zapodajcie swój temat w kwadratowym nawiasie z dużą literką T i temat, który dostanie najwięcej łapek w górę, będzie tematem na kolejny gameplay. Do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej hej.